Wystawę prac Wacława Jagielskiego można oglądać w Galerii Wieża Sztuki w Kielcach. Jest członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków i Stowarzyszenia Pastelistów Polskich. Jego obrazy znajdują się w wielu prywatnych kolekcjach w kraju oraz za granicą. Uprawia rysunek, malarstwo pastelowe oraz olejne wzbogacone o swe technologiczne poszukiwania i odkrycia. Jest także autorem wierszy. Prezentowana w Wieży Sztuki ekspozycja nosi tytuł W hołdzie Wincentemu.
Chodzi oczywiście o Van Gogha. Na wernisażu była piękna prezentacja pana Jagielskiego też w formie literackiej. Napisał wiersze, napisał fraszki na temat nie tylko Wincentego, jego malarstwa, ale również naszej galerii.
Okazją był m.in. jubileusz Wieży Sztuki. Galeria inaugurowała 5 lat temu swoją działalność właśnie pracami Wacława Jagielskiego. Pochodzący z Dolnego Śląska artysta był tu prezentowany trzykrotnie. To, co wyróżnia jego obrazy, to światło, kolor, optymizm.
Malarstwo mocne w kolorze i to są reminiscencje jego plenerów polskich, ale i również wojaży zagranicznych. Te wszystkie pola pełne złotego zboża, różnego rodzaju elementy w pejzażu, takie jak wiatraki, to właśnie nam wszystko przypomina Vincentego van Gogha.
Wystawę W hołdzie Wincentemu można oglądać w Galerii Wieża Sztuki do 28 października.